Cześć, nazywam się Grzegorz Trzebiatowski i w firmie pracuję od 30 lat. Zajmuję się sprzedażą maszyn rolniczych na rynku polskim. W ostatnich latach polski rynek rolniczy przechodzi dynamiczne zmiany. Rolnicy coraz częściej inwestują w maszyny, które w znacznym stopniu ułatwiają im pracę oraz ograniczają koszty produkcji. Dużą uwagę również zwracają na estetykę wykonania maszyn i wysoką jakość, tak aby te maszyny służyły im na długie lata. Dlatego my jako producent maszyn rolniczych oferujemy naszym klientom takie maszyny jak szufla do zadawania paszy, rozwijarka balotów czy szufle do siekania, które spełniają oczekiwania naszych klientów. W swojej ofercie posiadamy również osprzęty skierowane do branży budowlanej, jak i komunalnej, takie jak pługi śnieżne, posypywarki, zamiatarki czy różnego rodzaju łyżki do koparek i mini koparek. Na polskim rynku bardzo ważne jest, że mamy dużo rodzajów mocowań, co nas wyróżnia wśród konkurencji. W tej chwili rolnicy naprawdę posiadają różnego rodzaju ładowarki, mini ładowarki, ciągniki, które mają, każda z tych ładowarek ma inny rodzaj mocowania. My możemy tym klientom zapewnić właśnie tą szeroką gamę tych mocowań.